Cześć, ja nazywam się Malwina, jest ze mną Emilia, jesteśmy projektantkami marki Patrycja Aryton i dzisiaj chcemy opowiedzieć Wam o nowej kolekcji wiosenno-letniej w cyklu Fashion Uncovered.
Opowiem Wam kilka słów, przedstawimy nasze no, dosyć ulubione stylówki e, kolekcji biznesowej i kolekcji Smart Casual. Starałyśmy się zaprojektować tak kolekcję biznesową, żeby była jak najbardziej plastyczna, żeby można było ją łączyć z kolekcją Smart Casual i z innymi kolekcjami. Chciałyśmy, żeby ten biznes był taki miękki, swobodny, nowoczesny, w nowoczesnych formach, w nowoczesnej odsłonie. Ja mam na sobie kolor e, Plumberry, kolor roku, e, który pojawia się w kolekcji S S dwadzieścia pięć i ma dalsze kontynuacje w dalszych sezonach. Przybiera na sile, na intensywności, zmienia się, zmieniają się też połączenia tego koloru, pojawia się w akcesoriach, w garniturach, w odzieży dzianinowej.
Możemy może już zdradzić, że ten kolor pojawi się również w kolekcji jesienno-zimowej A W dwadzieścia pięć i, i pojawi się też w innych w odsłonie, w okryciach i będzie miał troszeczkę inny odcień, nawet ciemniejszy, ale będzie właśnie świetną kontynuacją. Jeżeli e, jesteście fankami tego, e, tego żakietu, on ma też do, siebie, do, do kompletu spodnie, ale tutaj Emilia przedstawiła stylizację e, przełamaną. To świetnie myślę, że połączy się później z kolekcją jesienno-zimową, na przykład z płaszczem. W kolekcji wiosenno-letniej mamy szeroką ofertę płaszczy. Ja mam właśnie jeden z nich na sobie. Jest to płaszcz z wełny wysokoskrętnej, który ma taką bardzo nowoczesną, trochę męską formę. Wygląda jak zaczerpnięty z męskiej garderoby. Uzupełniony jest o dodatki w postaci guzików z rogu bawolego. I też mi się wydaje, że te guziki są dość nietypowe, bo one na róg bawoli nie wyglądają na pierwszy rzut oka. Są wykończone w taki inny, um, inny sposób. Ten płaszcz wyróżnia, w sumie chciałyśmy przemycić w tej kapsule biznesowej, która jest właśnie w takich odcieniach szarości, śmietanki, błękitu.
Rozświetlone z pastelami.
Tak, chciałyśmy tam również zawrzeć jeden z takich kolorów kluczowych, jakim jest panna cotta, i tutaj na przykład w lamówce pojawia się właśnie ten kolor, który ma kontynuację w innych tkaninach.
Mam na sobie płaszcz o nietypowym składzie, bo jest to mieszanka bawełny z jedwabiem o takiej strukturze surowej, bardzo mo-, bardzo mocnej w trendach.
Mam na sobie czarny płaszcz z, z bawełny, wykończony metalowymi elementami. Jest to płaszcz o długiej formie, o długości takiej maxi wręcz, nawet nie midi.
Mm, świetnie sprawdzi się do wieczorowych stylizacji, e, jak i tych przełamanych, bardziej e, casualowych.
Chciałybyśmy zaprezentować Wam dwie minimalistyczne sukienki. Ja mam w kolorze śmietany, Malwina ma w kolorze czerni. Czarna sukienka kolumnowa z krótkim rękawkiem idealnie nadaje się na wyjścia wieczorne, do pracy. Z odpowiednim butem może być też casualowa.
E, Emilia ma na sobie e, również sukienkę z dobrze znanej Wam tkaniny, czyli z triacetatu w kolorze śmietanowym. E, Jest to sukienka o długości midi e, z rękawem e, trzy czwarte, z takim bardzo charakterystycznym e, cięciem. Te sukienki pięknie uzupełniają się e, razem z naszymi płaszczami. E, e, Odcień jest idealnie dopasowany do e, odcienia sukienki. E, I tutaj ta struktura, myślę, że jeszcze pięknie wydobywa, e, nadaje tak szlachetności tej całej stylizacji.
Mamy na sobie obie slim bagi, zupełnie różne, ale nadają przy obszernej sylwetce takiej lekkości, kobiecości,
E, Myślę, że kluczowe jest tutaj też e, w przypadku takich długich e, sylwetek e, odsłonięcie e, kostek, ponieważ to takie, takie właśnie pokazanie tej e, gołej stopy e, dodaje takiej lekkości stylizacjom, a e, poprzez formę tego e, wyciągniętego czubka cała sylwetka nabiera takiej e, lekkości.
takiej szczupłości.
Emilia Dokładnie, takiego e, sznytu.
<laughs>
E, Emilii e, buty mm, mają dodatkowo e, mm, taką ciepłą, miękką strukturę, ponieważ jest to skóra zamszowa, a moje buty są bardziej takie trendowe, e, właśnie w mm, mocniejszej stylistyce jest to skóra wężowa.
Nadające charakteru.
Tak, więc tu mamy bardziej klasykę, tutaj tak, a tu jest bardziej trend, e, fashion.
Miękkość z zamszową skórą, a dokładnie.
Mamy na sobie te same spodnie, które bazowo są ofice'owym e, garniturem z żakietem. Ja mam na sobie e, oversize'ową, skórzaną kurtkę, która mocno podkreś-, podkreśla talię. Do tego e, plecionkową e, torebkę, to jest plecionka ze skóry, e, oraz e, znowu modowe buty w e, motyw węża.
I ja mam na sobie białe sneakersy, które rozświetlają jasną szarość. Przełamuję to też motywem wężowym, który jest takim mniej konwencjonalnym elementem w mojej garderobie. Mam też bawełniany krótki trencz z coatingiem i w komplecie czapkę z daszkiem.
Moja stylizacja e, z taką dużą torbą może być bardziej ofisowa. Gdybym ubrała do niej buty, na przykład jeszcze sneakersy, tak jak ma Emilia, to ona by zyskała taki miękki, bardziej casualowy charakter. E, a poprzez zmianę torebki może świetnie sprawdzić się jako stylizacja na przykład na wieczorną randkę.
Mamy na sobie stylizacje, które są połączeniem kolekcji Office Style oraz Smart Casual. Ja mam na sobie dżinsy z takim efektem sprania w kolorze kwiatu pustyni, z dopasowanym do tego swetrem z wełną jaka, jedwabną koszulę w kolorze śmietanowym oraz kurtkę w kolorze terakoty, jest to bawełna pokryta takim specjalnym wykończeniem połyskującym.
Ja mam na sobie spodnie od kompletu z wełny dziewiczej. Do tego narzuciłam żakiet, który jest, ma delikatną fakturę z połyskiem, z domieszką lnu. Jest z kolekcji Smart Casual. Szyłam mu to torebką, która jest ze skóry i wykonana z plecionki. Całość stylizacji dopełniają loafersy z skóry zamszowej z bardzo miękką podeszwą, które znajdują się w naszej kolekcji.
Oraz sling bagi w takim ciepłym odcieniu beżu, również w zamszu.